Przepiękna nowa Dorina. Wszystko przychodzi do nas w opakowaniach oryginalnych. Ja wyciągnąłem, żeby zrobić takie ładne wideo, żeby przedstawić dokładnie całą ofertę. Zaczynamy od największych rozmiarków. To jest XL-eczka. Normalnie zapinany taki staniczek, bardzo przyjemny, bardzo delikatny i do tego mamy majteczki do kompleciku. 90C Dorina, troszeczkę będzie wiani, ale tam parę staniczków. To jest 90B, mocno podnoszący taki podwójny staniczek bez fiszbin z bawelenki. Dorina 90C, Dorina 90D, Dorina 95D, Dorina 95D, Dorina 3XL, Wiania, Wiania 110E, Dorina. Teraz już nie będę mówić, że to Dorina, ponieważ wszystko już jest Doriną. 85G, 85D, XL, taki mięciutki, przyjemny top a la, to nie jest top, tylko normalnie biustonosz XL a la słogi. On jest z poduszeczkami. Top w rozmiarze XL, podwójny materiał, taki gęsty. 85B mocny push-up, 85B mocny push-up, Eleczka, zapinany staniczek z poduszkami i do tego mamy majteczki do kompletu. Eleczka z poduszkami. 80C, 80C bawelenka. To jest jeszcze jedna wiania. 80C dość mocny push-up. 80C dość mocny push-up, czyli to jest B. 80C, 80C jeszcze raz bawelenka i 80B biustonoszek lekko usztywniany z fiszbinkami bocznymi. 75E prześliczny biustonoszek. 75C również bardzo ładny. Koroneczka 75C push-upik. Rozmiar M, czyli tak 75CD. 75B dość mocny push-up, 75A.
Top leciutko usztywniony. To akurat wkładany przez głowę. Tu mamy biustonoszek normalny, klasyczny, bez fiszbinek, z poduszeczkami. 70D, dość mocny push-up. 70B, dwa razy taki klasyczny i 70A. Przechodzimy do majteczek. 5 razy taka piękna koroneczka w różnych kolorkach. Majteczki mogą być troszeczkę różne, ale generalnie to był rozmiar XL, to jest S, L, bezszwowe majteczki w rozmiarze L, 3 sztuki. Kolory bazowe, L. Ojejku, miała być jedna XL, to podmieńmy to. To mamy potrójne koroneczki do kompleciku tamtego. I to jest 2 razy XL bezszwowe majteczki w kolorach czarnej, ekri i cielistej.